Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Zastanawiam się, czy jest jeszcze ktoś z moich starych, dawnych widzów z pierwszego kanału, którzy pamiętają, jak grając w Half-Life jeden z dodatkami obiecałem, że kiedyś, kiedyś zagramy w Half-Life dwa i przejdziemy w całości. Jeżeli ktoś jeszcze taki został, doczekaliście się. Half-Life dwa, moi drodzy, jedna z moich ulubionych gier, ale przed odpaleniem tej mojej jednej z ulubionych gier, poziom trudności trudny, dobrze. Zaczynamy przygodę Gordona Freemana, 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 Freeman się chyba mówi, nie? Mniejsza. Half-Life dwa. Serio, kompletnie zapomniałem o tym let's playu, że miałem go wykonać.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job.
Początek jest całkiem przyjemny.
No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until...
<laughs> Jakie czyściutkie zęby.
Well, let's just say your hour has come again.
Zastanawiam się, o co chodzi z tym G-Manem. Skąd on się wziął? Czemu mam przez niego schizy?
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
Czy mnie naćpał?
So wake up, Mister Freeman. Wake up and smell the ashes.
Okej. Jesteśmy. Punkt wejścia. Hello. Czemu tutaj są dziury po nabojach? Mniejsza. Czułość myszki jest zdecydowanie za mała. Ej, to są osiągnięcia. Akceleracja myszy. O co chodzi? Czułość myszy. Dajmy na cztery... No tyle. Trochę bardziej. Dajmy na maksa. Zobaczmy osiągnięcia. Antysnajper. Broń ciężka. Nie chcę mi się tego czytać. Coś odblokujemy, będzie to widoczne.
I didn't see you get on.
Właśnie mnie to ciekawi, jak ja wsiadłem. Ta czułość myszy chyba jest... Well. Ty co masz tam do powiedzenia? Hello?
I don't know how many times I've been relocated.
Hello?
I get used to it.
Okej. Wybaczcie mi to brak ogarnięcia <laughs> z mojej strony. No ale...
Well,
Nie chciałem się tego przygotować wcześniej.
end of the line.
No to wychodzimy. O, co my tu mamy? Która jest godzina?
Welcome. Welcome to City seventeen.
Aha, okej. <laughs>
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
To się dowiedziałem. Czemu nie napisał do niego?
I thought so much of City seventeen that I elected to establish
A. Tędy?
This stuff, it's
Chyba nie.
my administration here
all I have left.
Ten monstrum nas atakowało w jedynce.
in the citadel so thoughtfully provided by our benefactor.
Teraz jest zniewolone? Sprzątaj, gnoju, sprzątaj, zasłużyłeś na to.
I've been proud to call City seventeen my home. And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to City seventeen.
W Half-Life dwa mamy interakcję między przedmiotami. Uwielbiam to właśnie, boom. Nie, nie, przepraszam, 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 przepraszam. Nie, nie, przepraszam. Nara, nara, nara.
It's safe.
Ha, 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 frajer. <laughs> Fuck the police.
Were you the only ones on that train?
Tak, dwóch kolesi. Pani coś chce? E, przepraszam. Nie bij mnie. Chciałbym przejść. Czemu nie mogę przejść? A, tędy. <laughs> Spoko. Automat. Pum.
Welcome. Welcome to City seventeen.
Mogę przejść?
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Chwileczkę. Nie. Trudno, chciałem jeszcze raz w niego rzucić. Czym się tutaj biegało?
I thought so much of City seventeen that I elected to establish
Nie mają tak jedzenia.
Stop that.
my administration here in the citadel
Departing, but they never
Co my tu mamy?
so thoughtfully provided by our benefactor.
Co my tu mamy? Pieprzenie jakiegoś dziadygi. Naprawdę nie chcę się tego słuchać.
Back to
I've been
Nie ma
rain
proud to
rozmowy.
again.
call City
A,
I was the
seventeen my home.
okej!
last time in City fourteen.
Okay! <laughs> Spoko!
So, whether you are here to stay or passing through on your way to
I'm even seventeen. Temporary base of operations.
Eee...
parts unknown, welcome to City seventeen.
Halo, halo. Czemu nie mogę tutaj biegać? Cześć, Murzynku.
It's safe.
Co u ciebie? Aha. Czum, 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 czum. To moje. E, e, Okej, okej, okej. Ale to jest moje. Co się stało? Hej. Okej. To są moje bagaże. Przyjrzyj się im dokładniej. Patrz, patrz, patrz jakie fajne, nie? Hu, hu, hu.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
E. Puk, puk. Okej. <laughs> Jestem V I P-em, mogę robić co chcę. E, okej, te ślady krwi mi się nie podobają, a sobie usiądę. Hihi.
About that beer I owed you. It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
A ty kim jest? Barney?
Hey, sorry for the scare.
A gdzie reszta twoich klonów?
I had to put on a show for the cameras.
Hej, mordo.
I've been working undercover with Civil Protection. I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota.
Czyli teraz...
Yes, Barney, what is it? I'm in the middle of a critical test.
O! Profesora, którego znamy.
Sorry, Doc, but look who's here.
Great Scott!
Siemano?
Gordon Freeman! I expected more warning.
Yeah, you and me both, Doc.
Zapowiedziałbym, ale nie potrafię gadać, sorry.
He was about to board the express to Nova Prospect.
Well, Barney, what do you intend?
I'm thinking, I'm thinking.
Idziemy na piwo.
Alyx is around here, uh, somewhere.
Powiedział.
She would have a better idea how to get him here.
Oh, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc.
Okej.
We're taking enough chances as it is.
Co usiądę?
Very well. And, uh, Gordon, good to see you.
Okay, Gordon, you're gonna have to make your own way to Doctor Kleiner's lab.
Też cię dobrze widzieć. Aha, jakie rozkazy Mondarao.
Oh, man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover.
Ej, moja walizka.
Pile up some stuff to get through that window and keep going till you're in the plaza. I'll meet up with you later.
Także... Okej, nara. Eee, co mamy zrobić? Którędy mamy iść? Z tymi pudłami coś jest? Nawet nie mogę tego przesunąć. Czy mogę? Dobra. E, e. Nie mogę? Halo? Tych drzwi się chyba nie da otworzyć. A, to jest drabinka. Sierota ze mnie. Interakcja! Jej! I hopa! Ups, przepraszam, to nie ja. Ech. Wczytywanie, oczywiście najlepsza rzecz w Half-Life'ie, czyli wczytywanie w środku gry. Ech. Trudno. Będziecie musieli się do tego przyzwyczaić. Zresztą jak oglądaliście jedynkę, no to... Tej kłódki już nie możemy ruszyć. Niedopracowana interakcja, niedobrze. Dobra, hopa. Mm, hello.
Let me read a letter I recently received. Dear Doctor Breen, why has the
Pieprz się. Nie, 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 nie.
I
Ha, fuck the po... Au! Au! Fuck the police, fuck the police, fuck the police.
Sincerely, concerned citizen. Thank you for writing, concerned. Of course, your question touches on one of the basic biological impulses, with all its associated hopes and fears for the future of the species.
Czy on idzie do mnie? Idziesz do mnie? Idziesz do mnie? You wanna fight? Haha! Miss, miss.
I also focus on unspoken questions.
No, you wanna fight? Ha! Miss! Haha! Frajer. Dobra.
Do our benefactors really know what's best for us?
Mm, co my tu mamy? Oporny. Jej, jestem oporny.
What gives them the right to make this kind of decision for mankind? Will they ever deactivate the suppression field and let us breathe forever?
A, ile puszek. Ej, ty, ty. Fuck the police!
Allow me to address the underlying your rather than every possible question you might have left, left, left unvoiced.
O fuck, o fuck, o fuck. Nie, to jest zamknięte! Au! Au, nie bij mnie! Nie bij mnie, jestem delikatny! Jestem delikatny! Le, le, left. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Co my tu mamy?
First, let us consider the fact that for the first time ever, as a species, immortality is in our reach.
Eee, chodźmy tędy. Skacząc jesteśmy szybsi. Cześć. Jesteś szmato.
This simple fact has far
Au. Co, myślisz, że się da... Au! Dobra, przepraszam.
medical
Eee, może pójdę tutaj. Nie widzieliście mnie?
forefront run in direct opposition to our neural
Hapa. Dobra, to się skrzynka nie rozwaliła. Uuu, okej, może nic tu po mnie? Cześć.
This is how it always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place.
Takie życie.
Don't worry, they'll find you.
O! Kółko i krzyżyk. Eee, coś nie działa. Wygrałem! Nie może... Okej. Czy możemy się huśtać? O! O! Uuu! Chwila, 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 chwila. chwila. Ja, ja chcę... Ja chcę... O, dobra. O! Tak! Dobra. O, ha, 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 ha. Nie trafiłem. Nie to, że... Przepraszam, ale... Wczytywanie, oczywiście. Oczywiście wczytywanie. Bo jak żeby inaczej. Dobra, wczytuj się, panie. Wczytuj się, bo ja chcę grać! <clears throat> Zamknę drzwi, bo jestem kulturalną osobą. Okej, tam się nie dostaniemy.
Read a letter I recently received.
Chodźmy na górę.
Dear Doctor,
O.
has the
Okej.
fit to suppress our reproductive cycle?
Okej. Wiecie co? Eee...
Thank you for writing.
Oh, I thought you were a cop.
Your question touches on one of the basic
He's one of us.
Już mam dość twojego pieprzenia.
I told you they'd be coming for us next.
Just this once, I hope you're wrong.
Ej, chwila, oni idą tutaj chyba. Okej. Eee...
Can't take it anymore.
Stąd idę może. Tam jest policjant.
Hey, you! In here!
Okej. Błędny stan osobowy w sektorze.
There's no time to lose.
Okej. Au. Dobra, dzięki za pomoc. Spieprzam stąd. Chyba przyszli po mnie, jakiś błąd osobowy. O, nie, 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 nie. O, nie, nie, nie. O, cię panie.
Get in here, quick! Keep moving!
Dzięki, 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 dzięki. For fuck's sake. Więcej tych punktów kontrolnych. Wow. Eee... Dzięki, Murzynku. Jestem twoim dłużnikiem. Aj, spieprzamy. Ej, czy oni do mnie strzelają? Nie! Ja jestem niewinny.
Nawet mówić nie potrafię. Co dopiero mogę zaszkodzić komuś. Dajcie mi spokój, panie. Okej. Au! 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 To bolało. Wcale nie kłamałem. <laughs> To skłaskotało. Opa! Hihihihi. Frajerze. Nigdy mnie nie złapią. Okej. Okay. Ej! Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Ej! O, fuck! O, szlak! Dobra, jestem w dupie. Nie bij mnie! Au! Au!
Over here! Ha! No, you don't!
Okej. Hello.
Doctor Freeman, I presume.
Hmm.
We'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Okej, dzięki za pomoc. Ona była w tej szafce w jedynce, pamiętacie?
Doctor Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
No niestety. Mogę tędy wyskoczyć? Wow! Nie chciałem! <laughs> Przepraszam. Sorry, Gordon. Chciałem na barierę. <laughs> Tędy, Gordon. Ej, no jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz wrzucę w pierdziel, żal. Dobra, biegniemy do Alice. To Alex, nie Alice. Przestań mnie bić. Twoja celność jest niesamowita. Wiem, co zrobię. Wezmę to pudło. Nie mogę wziąć tego pudła. Wezmę puszkę na farbę. Mogę to otworzyć? Nie, nie mogę. BUM! Ha! Dobra. On blokuje.
Over here!
Miałem nadzieję, że będę mógł przelecieć koło niego.
Ha! No, you don't!
Dobra. Pokaż swoją facjatę i idziemy. Hello.
Doctor Freeman, I presume.
Hmm.
We'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Okej. Okay. Ich było trzech? Wow, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Doctor Kleiner said you'd be coming this way.
Uuu, okej.
I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Nie chcę z nią zadrzeć. <laughs> Wezmę to na samoobronę. Ha! Twarda sztuka z ciebie.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa. I'm sure you don't remember me, though. Man of few words, aren't you?
Pamiętam, że ktoś nie miał w szafce, więc ci wierzę. No niestety mało mówię za mnie gość wybacz. BUM! Ma.
Remember him from Black Mesa? Your old administrator.
On był administratorem Black Mesa, nigdy go nie widziałem.
Don't get my dad started on Doctor Breen.
Through here.
Fajna skrytka. Ten wzrok. Boję się go. Dziwny kolor włosów. Farbowany na czerwono, ale coś nie wyszło chyba. Nie wnikam. Może być. Nie patrzcie tak na mnie! Proszę! A!
Funny, you showing up on this day in particular.
Specjalnie dla ciebie. Może jeszcze mnie męczy ten kaszel. Ile to już miesięcy? Jakieś sekretne przejście? Tak bardzo wygląda. Mogę to otworzyć? Nie.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
Nie, ja pierwszy. Eee, wypchnęła mnie.
Today, we're finally on the verge of having a better way.
Daj mi przejść. Cieszę się, ale chcę się napić.
Here, let me buy you a drink.
Dziękuję, właśnie chciałem się napić. Kolejne tajne przejście?
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Chciałem się napić. Dzięki, nawzajem. O! Co to jest? Guziki!
Blast Where did she get to?
Wow! Kaktus!
Lamar!
Cześć, Łysolku.
Come out of there!
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Mam cię w dupie.
Oh, hello, Alex.
Powiem się, co tutaj jest.
Well, uh, almost all right.
Co to jest?
Lamar has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and...
Teleporter. Uuu.
My goodness.
Uh-oh.
Gordon Freeman.
Wrzućmy tam coś dziwnego.
It really is you, isn't it?
Tak, ja.
I found him wandering around outside.
Chwila. Coś, co by spieprzyło wszystko.
Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
Weźmy ten monitor.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time.
Dawaj.
Alex has just installed the final piece for our resurrected teleport.
Nie działa.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Dawaj.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
O! Udało się!
Let's see if this thing works, okay?
Well, is he here? There you are.
Cześć, Barney. <laughs> Ale mam zabawę.
Man, Gordon, you stirred up the hive.
Coś większego!
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
To chyba był achievement za zniszczenie tego teleportu.
Don't worry, he's coming with me.
That's right, Barney.
Ale coś, co by pasowało.
This is a red letter day.
O.
We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Znalazłem sekret.
You mean it's working?
Coś dużego.
For real this time?
Czemu nie wziąłem tamtej beczki?
I still have nightmares about that cat.
No, no, there's nothing to be nervous about.
What cat?
We've made major strides since then.
<laughs> Jaki kot?
Major strides.
What cat?
A, o, G-Man. Co ty tu robisz?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
Nie ma niczego większego, żeby wziąć.
I've got to get back on my shift, but okay.
To jest mistrzostwo świata. O! Na to czekałem.
Here we go. Ah! Damn it, get it off me!
Co jest? Wow! Nie skacz na mnie.
Lamar, there you are.
To jest Lamar?
I thought you got rid of that pest.
Certainly not. Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head. Fruitlessly.
Zawsze o tym marzyłem.
Away from me!
Here Pet. Hop up.
Hop, hop.
No, not up there.
Jesteś zbyt łysy, gościu, sorry.
No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fie. It'll be another week before I can coax her out of there.
Yeah, longer if we're lucky.
Ojoj.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
Jak mogłem to zniszczyć?
Well, Gordon, go ahead. Slip into your suit now.
Goddammit. Tu są pudła. O! To się będzie nadawało może. Dobra, weźmy ten kostium najpierw. Hopa. Jej.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove. At least the glove parts do.
Uh, careful there.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Dawaj.
Now, let's see.
<laughs> Fuck the system.
The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Hopa.
Oh, dear.
A.
Doc, we don't have time for this.
Idą do nas?
At least get that suit juiced up, Gordon.
Okej, musimy spieprzać.
Good idea. There's a charger on the wall. I've modified your suit to draw power from Combine energy outlets, which are plentiful wherever they patrol.
Sekrety. Jestem królem świata! Jak ja tu wlazłem?
Meanwhile, let's get this show on the road.
Mm. Dobra. Jak widać, biorę tą sprawę bardzo na poważnie, ale... <laughs> Chwileczkę, za co był mój achievement tutaj? Bo pamiętam, że było coś z teleportem. Zepsuj mini teleporter w laboratorium Kleinera. Jak? Jak do jasnej cholery mam to zepsuć? Powiedzcie mi, jak chcę ten achievement. Coś z tym... Udało się! Udało się! Jest! Czemu nie dostałem achievementu? Zniszczyłem! A ty co robisz?
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Isaac, are you there?
Okej. Okay. Isaac?
Yes, yes, Eli. Bit of a holdup on this end.
On się nazywa Isaac!
You'll never guess who found his way into our lab this morning.
Wow, mordo!
That's not who I think it is.
Zabił swoją matkę i sobie teraz żyje jako profesorek.
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Spotkamy Isaaca na żywo.
Then let's do it.
Czemu nie dostałem tamtego achievementu?
Let's see, the massless field flux and sublimit, and I've clamped, clamped the manifold parameters to C Y base and gravity autofall.
Jeżeli nie dostałem go wcześniej, to... Kramp, kramp. Po prostu wczytam grę, żeby dostać go jeszcze raz. Bo chcę mieć ten achievement.
Don't be conclusive. Conditions could hardly be more ideal.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat.
Initializing in three, two, one.
Jazda.
No fiddlesticks.
O.
What now?
Uh, Doctor,
Psz.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Daj, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Go right ahead.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja chcę, gdzie jest, gdzie jest to? Gdzie to jest? Gdzie to jest? No do cholery jasnej, gdzie to jest? A tu.
Keep it going, Gordon.
Very good. Final sequence. Commencing now.
I can't look.
Uh... <laughs> Okay. <laughs> Oh,
Fajny głos. <coughs> A więc?
Well, did it work?
See for yourself.
hey, Doc.
Oh, thank My relief is almost palpable.
Udało się! Hej!
Fantastic work, is it?
Chodź tutaj ją pomacam.
Well, I can't take all the credit. Doctor Freeman proved an able assistant.
<laughs> No oczywiście, najlepsze.
Go ahead and bring Gordon through now.
Co to jest w ogóle?
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
All right, Barney. Your turn.
Gee, thanks.
Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli's.
E, F sześć to jest...
Not a moment too soon.
O, quick save! Dobra. To się przyda. Teraz nasza kolej.
Excellent. Initializing in three, two, one. Uh, Barney, if you'd be so kind.
To wygląda jak jakieś oko.
Good luck out there, Gordon.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon.
Trzyma się, Barney.
Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Pa, Isaac!
Final sequence.
To mnie hipnotyzuje. Uuu.
The hell?
E.
What is it?
It's your man, the man head hopper!
Lary?
Lamar?
Nie. A nie, Lamar. Okej.
Is Lamar with him?
Forget about that thing.
Coming through, Dad.
Siemano.
I'm not sure.
Ej, to jest to oczko.
It seems to be some kind of
Gordon, stay put. We'll get your arm.
Something is drawing him away.
What's the meaning of this? Who are you?
Siemano.
How did you get in here?
I'm getting him out of there.
You can't just wade into the field. It will peel you apart.
Przepraszam, ale ja nie chcę umierać! Aaaa!
You, I'm encountering interference.
Pomocy!
Don't worry, Gordon. We'll
Siemano znowu. Co tam u was?
I'm all but certain it was Gordon Freeman.
Kolejne jakieś dziwne oko. Eee, Okej, nie umiem pływać. O nie!
He didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ah!
Shut it down, shut it down.
Gordon, you must get out of here.
Cześć.
Run!
get down out of sight. I'll come find you.
Okej, czyli teleportacja. Okej. Chyba nas znaleźli. Spieprzamy stąd. Nie dostałem tego achievementu. Więc zaraz wracam. A właściwie na ten moment zakończę ten odcinek, więc do zobaczenia w przyszłym odcinku. Zagrajmy w Half-Life dwa! Trzymajcie się, pa pa!